Ewangelia Tomasza, logion 52. Spytali go uczniowie jego, 24 proroków nauczało w Izraelu i wszyscy mówili przez ciebie. Odrzekł im, pozostawiliście żyjącego wśród was, a mówicie tylko o zmarłym. I tutaj Jezus odnosi się do stwierdzeń uczniów, którzy widzieli w nim wypełnienie proroctw, aż 24 proroków. To też jest taka symboliczna liczba, też, która też prawdopodobnie, z tego co pamiętam, pojawia się też chyba w jednej z ksiąg Ezdrasza. Więc oni tutaj wskazują też na swoją religię, na religię właśnie żydowską, w której prorocy zapowiadali Mesjasza i widzą właśnie w Jezusie tego Mesjasza. Tymczasem Jezus w zasadzie umniejsza temu, czy w zasadzie nawet to przekreśla, albo po prostu uznaje, że nie jest to istotne, ponieważ jego uczniowie żyją pewnymi takimi wyobrażeniami religijnymi, którzy trzymają się bardzo mocno tych proroctw, tego co zostało zapowiedziane, a nie skupiają się na nauce Jezusa i na tego, co On uczy tu i teraz. Dlatego Jezus mówi, że mówią o zmarłym, ponieważ te proroctwa przeminęły już, to w tym sensie, że to mówili ludzie, którzy już odeszli z tego świata, nie ma już ich w tym, więc tutaj pod tym względem oni są umarli, a Jezus z kolei jest tym żywym, tym bardziej, że jest bardzo podkreślane, że już na początku Ewangelii Tomasza Jezus jest tym żywym, który ma tą wiedzę i przekazuje ją tu i teraz. I nie są tutaj potrzebne jakieś proroctwa i to też jest takie charakterystyczne dla Ewangelii Tomasza, która bardzo dystansuje się do proroctw, do jakichś takich apokaliptycznych wizji, których mówiłem wcześniej, gdzie Bóg będzie interweniował, gdzie będą miały miejsce jakaś taka dosłownie pożoga, wojna i tak dalej. To Jezus to wszystko po prostu stwierdza, że nie jest to istotne, trzeba skupić się na czym innym, przede wszystkim na Jego nauce, zrozumieć to i stać się takim jak On. Tutaj też jest takie dość ciekawe ujęcie, które też wskazuje, które mamy też nawet i w swoim życiu, że często my albo inni ludzie patrzą na nas przez pryzmat swoich wyobrażeń, nie dostrzegamy wtedy tej prawdziwej osoby, która jest tu i teraz, tylko po prostu na temat kogoś albo inni na temat nas mają jakieś wyobrażenia i oczekiwania i widzimy te osoby tylko pod tym pryzmatem, a nie widzimy prawdziwej takiej żywej osoby. I często też na przykład nie słuchamy tego, co ta osoba chce naprawdę powiedzieć i tak dalej, tylko projektujemy swoje, tak jak już powiedziałem, oczekiwania, jakieś takie różne założenia mamy w związku z tą osobą i to sprawia też, że w relacjach po prostu nie dostrzegamy tego drugiego człowieka. No i tutaj, tak jak już powiedziałem, Jezus typowo właśnie dla takim w gnostyckim ujęciu jest to, że dystansuje się albo wręcz odrzuca argumenty z proroctwa i tak dalej, ponieważ wielu gnostyków uważało, że Bóg Starego Testamentu, Jahwe, którego często określali jako Jaldabaot albo Saklas, był Bogiem ignorantem, który rościł sobie prawo do tego, że jest Bogiem najwyższym, a tak naprawdę nim nie był i często też jest po prostu on odrzucany albo krytykowany I to też w innych tekstach właśnie z Nag Hammadi jest to mocno wyrażone. Przykładowo ostatnio czytałem drugi wywód, czy drugi dyskurs Wielkiego Seta, no i tam Jezus krytykuje właśnie, krytykuje Mojżesza, Abrahama, tych wszystkich patriarchów, proroków i władców Izraela, ponieważ on mówi, nazywa ich kpiną i tak dalej i bardzo ich krytykuje, ponieważ on przynosi tą prawdziwą wiedzę tu i teraz, a to, co było minione, już nie jest po prostu istotne. No i to jest taki główny wydźwięk w takim wielkim skrócie tego akurat Logionu. Oczywiście można było też więcej o tym mówić, ale to są takie skrótowe formy, na które chcę przede wszystkim przedstawić nauki, jakie są zawarte w Ewangelii Tomasza.